Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku trzynastym pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia Cywilizacja nad przepaścią, zaprezentował tabelę stratygraficzną ułatwiającą podstawową orientację w historii pięciu tysięcy lat naszej cywilizacji. Odpowiedział też na pytanie, do czego potrzebna była pierwsza wojna światowa. Zapraszam do obejrzenia czternastego odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Plan Paulsona. Panie Marku, co to jest? Co to był plan Paulsona? Bo tego żeśmy nie wyjaśnili.
Najprościej było to zwieńczenie drobiazgowo zaplanowanej, a następnie niezwykle precyzyjnie przeprowadzonej w roku dwa tysiące ósmym intrygi, skutkującej wyprowadzeniem z amerykańskiego systemu bankowego kilku bilionów dolarów.
To bilion, to jak rozumiem, to jest y, tysiąc miliardów dolarów. To jak wygląda w takim razie jeden miliard?
No to tak na, na, na szybko, bo być może nie wszyscy takie kwoty widzieli. Posługujemy się przy tego typu kwotach banknotami wyłącznie studolarowymi. Milion to około stu paczek, no nie około, dokładnie sto paczek po dziesięć tysięcy dolarów. I taka ilość no, z trudem mieści się w sporej, w całkiem takiej niezłej walizce.
To jak wygląda w takim razie miliard?
Łatwo policzyć, miliard to tysiąc walizek. W jednym wagonie towarowym, tak jak sobie policzymy mniej więcej pojemność takiego wagonu towarowego, z trudem zmieści się takich walizek sześćset. No i tysiąc miliardów w zasadzie każdy może sobie sam przeliczyć.
To przypomniał mi się taki werset. Stoi na stacji lokomotywa.
No i mnie również, muszę powiedzieć, bilion to około tysiąc siedemset wagonów towarowych z walizkami wypełnionymi amerykańskimi pieniędzmi. Dodajmy, że jedna lokomotywa jest w stanie pociągnąć No, mniej więcej około pięćdziesięciu tak, tak, tak obciążonych wagonów.
To rozumiem, że byłyby potrzebne trzydzieści cztery lokomotywy. Znaczy nie wiem, czy dobrze policzyłem, no ale w, ta, w takim razie ile bilionów za, zagarnięto w końcu z Ameryki? No, tej szansy dla każdego w, w wyniku właśnie realizacji planu Paulsona.
No, kilka, to, to jest odpowiedź pewna, znaczy może siedem, może powyżej dziesięciu. No i ta druga liczba daje już okrągłą liczbę trzystu czterdziestu pociągów, po pięćdziesiąt wagonów każdy, wyposa- no, każdy wypełniony po, po dach banknotami studolarowymi.
No to no, robi to wrażenie. A jak chłopakom coś takiego się udało? Jak, jak...
No, chłopakom się udało dzięki kilku prostym chwytom. A chwyt pierwszy, no może ten scenariusz warto tak sobie prześledzić. Pierwszym chwytem, numerem było wywołanie gigantycznego kryzysu za pomocą sprowokowanego, przygotowanego upadku olbrzymiego banku. No, przypomnę, był to wówczas Lehman Brothers, czyli jeden z największych banków inwestycyjnych świata. O panu Lehmanie już opowiadaliśmy tym z siedemnastego wieku. I to był ten pierwszy niezwykle nagłośniony upadek, który no, mógł i miał spowodować efekt domina. W związku z, z czym wszystkie absolutnie natychmiast giełdy na świecie rozpoczęły niezwykle ostre zjazdy w dół. No i dodajmy chwyt pierwszy, to standard ćwiczony od co najmniej pięciuset lat, od, od pokazania czy od zbudowania pierwszych giełd na terenie, terenach europejskich, gwarantujący niewyobraż-, niewyobrażalne wręcz, niewyobrażalne dla zwykłego śmiertelnika zyski przy grze na spadkach.
Jednak animatorzy wyszli chyba tym razem poza dotychczasowy standard.
No bardzo, tu się okazali bardzo kreatywni. No, tym razem sprowokowany taki wielki kryzys objął już w całości, no i dodajmy naprawdę lub rzekomo, tak naprawdę cały system bankowy Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej.
Czyli można było lamentować i histeryzować na wszystkie możliwe sposoby. No, iście po żydowsku.
No, do, dosłownie. Iście po żydowsku, czyli globalny świat finansowy zatrząsł się w posadach.
A jak wyglądał kolejny etap?
Oczywiście pojawił się przygotowany, i to dobrze przygotowany wcześniej mędrzec, czyli Henry Paulson, no, wówczas amerykański sekretarz skarbu, i to on jako jedyny znał rozwiązanie.
No ale Ameryka chyba nie składa się przecież z jednego mędrca.
No, w tym przypadku Ameryka tak się jakoś na swoje nieszczęście poskładała, że mędrzec był tylko jeden. Bardzo mu pomogły amerykańskie media. Doszły do tego głosy autorytetów, celebrytów, piosenkarek, aktorów. No, czyli mieliśmy do czynienia z kolejnym standardem.
Znaczy media plus głosy autorytetów mogły mimo wszystko chyba nie wystarczyć.
No, tu chłopaki sobie radziły, znaczy rozpropagowano przy pomocy mediów, autorytetów i piosenkarek na temat mędrca bardzo przyjemną dla ucha legendę. Paulson reklamowany był jako namiętny czytelnik Biblii, czyli taki prawdziwy Amerykanin. Twardy w młodości sportowiec, rugbysta, opiekun przyrody, zwierząt, no ale oczywiście człowiek niezłomnych zasad. Pokazano Amerykanom ideał Amerykanina i mężczyzny, ale dodajmy też wieloletniego prezesa, taki przypadek banku inwestycyjnego Goldman Sachs, czyli największego konkurenta bankrutującego właśnie Lehman Brothers, czyli no, tego banku, mówię o banku Goldman Sachs, który stał się głównym beneficjentem operacji, no i to operacji przepro-, przeprowadzanej na oczach świata, na oczach miliardów ludzi.
A cóż takiego Henry Paulson Ameryce i światu zaproponował?
W pierwszej kolejności utrwalał, i to była działalność nie, niezwykle intensywna, działalność medialna, powszechne przekonanie, że żaden więcej bank nie może od tej pory w Stanach Zjednoczonych upaść. No i absolutnie nie może, bo będzie masakra. Wszystkie mają być, trwać.
No ale to, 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 to chyba rozsądne, co zaproponował.
No oczywiście, że rozsądne. W związku z tym rozsądkiem i spropagowanym przez mędrca powszechnym przekonaniem, natychmiast wykonano bardzo ważny krok następny.
Jaki?
Otóż to właśnie wówczas amerykański system bankowy został dosłownie zalany wydrukowanymi bez pokrycia pieniędzmi. Ale zanim został zalany, na niewielkiej kartce papieru zapisany został projekt uchwały połączonych izb Kongresu i było to zaledwie jedno zdanie.
Czy taka jednozdaniowa uchwała kongresu w ogóle została przegłosowana?
No, z automatu została przegłosowana przez Senat, ale ponieważ w Izbie Reprezentantów był problem, no to uzupełniono ustawę o kolejne ustalenia dotyczące listy banków, no, które miały te, te pieniądze, miliardy, setki miliardów odbierać. Zatroszczono się też o takie drobne szczegóły estetyczne z wielką troską i z wielką pobożnością, mianowicie ograniczające wypłatę gigantycznych odpraw tym członków, członkom zarządów, którzy zostaliby zwolnieni w międzyczasie, czyli podczas udzielania ich bankom finansowej pomocy.
A co się stało z wydrukowanymi pieniędzmi?
No, amerykański system bankowy trochę jak jamoch, jamochłon, taki dziwny. Te pierwsze siedemset miliardów dolarów natychmiast wchłonął, bez śladu dodajmy. Następnie zażądał kwot następnych, jeszcze większych, ale gdy w mediach pojawiały się takie pytania, pytania bardziej szczegółowe dotyczące przeznaczenia przelewanych tym bankom środków, no to odpowiedzi żaden bank nigdy nie udzielił.
Jaki był ciąg dalszy całej tej akcji?
No, po udanym kroku pierwszym, powiązanym z kradzieżą, tak to trzeba nazwać, siedmiuset miliardów dolarów, pompowanie gotówki do systemu bankowego Stanów Zjednoczonych, a później już Europy i Japonii, wielokrotnie powtórzono.
W jaki sposób?
Przez przekazywanie bankom, w tym wypadku przede wszystkim bankom zarządzanym z tylnego fotela przez bestie, gigantycznych kwot. Pieniądze tak naprawdę przekazywano niemal do rąk własnych bestii.
A jak w ogóle tuszowano tą całą tą akcję przed opinią publiczną?
Przez odsłonięcie, czyli przez oficjalne poinformowanie. Wykonywane, no to oficjalne poinformowanie wykonywane było w taki sposób, żeby nikt niczego nie był w stanie zrozumieć i żeby nikt kradzieżą się nie zainteresował. Była po prostu zbyt wielka.
Czy tuszowano tym razem wyłącznie przez odsłonięcie?
No, zajmowani jesteśmy na co dzień krzywizną ogórka, samopoczuciem dowolnie wybranego celebryty albo jakąś tam walką z dwutlenkiem węgla. No i dlatego Nagromadzenie idiotyzmów w mediach, w internecie zrobiło się takie, że najlepszym sposobem na zatuszowanie stało się po prostu odsłonięcie. Pies z kulawą nogą, taką jawną, czyli odsłoniętą, podaną w mediach głównego nurtu informacją, się nie zainteresuje. I to nawet wówczas, gdy dotyczy kradzieży kilkuset pociągów, kilkunastu tysięcy wagonów wypełnionych po dach dolarami.
W jaki sposób informowano opinię publiczną o strategicznych działaniach w sektorze finansowym Zachodu?
Nazwano akcję naukowo wykupywanym, wykupywaniem z banków toksycznych aktywów albo zwiększeniem płynności systemu finansowego za pomocą luzowania ilościowego, no, które przykryto jeszcze takim kryptonimem, czyli uruchamianiem programów Q E. Co do zasady, no, chodziło oczywiście o kradzież przykrytą takimi nazwami, których w gruncie rzeczy nikt nie rozumiał.
A cóż za takiego te programy Q E?
Q E to angielski skrót nazwy oznaczającej poluzowanie ilościowe, angielska nazwa Quantitative Easing. Program Q E jeden przekazał bankom inwestycyjnym i komercyjnym jeden i dwadzieścia pięć biliona dolarów. Program Q E dwa jeden bilion dolarów, program Q E trzy czterdzieści miliardów, ale każdego miesiąca od sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. No i dodajmy, to ostatnie pompowanie gotówki do, do, do systemu odbywało się już bez ograniczenia cza-, czasowego.
A czy tego typu mechanizm zastosowano tylko w U S A?
No oczywiście nie. Bestia nie ogranicza w tej chwili swojej władzy tylko do Stanów Zjednoczonych. Podobne tak zwane narzędzia zastosowano w Banku Anglii, w Banku Japonii, w Europejskim Banku Centralnym, czyli tym obsługującym strefę euro.
A ile pieniędzy w ogóle w sumie wydrukowano i wpompowano do zachodniego systemu finansowego?
Jeżeli to wszystko zaczniemy zliczać i zechcemy te wszystkie informacje sobie pozbierać, to do zachodniego systemu finansowego, zarządzanego no, absolutnie jednoznacznie przez bestię, przez strukturę tajną, wpompowano od roku dwa tysiące ósmego ponad dziesięć bilionów dolarów. Według niektórych są i takie szacunki, kwota ta mogła sięgnąć piętnastu bilionów dolarów.
Znaczy, panie Marku, w dalszym ciągu nie rozumiem, w jaki sposób gigantyczne pieniądze dodrukowane w systemie finansowym Zachodu trafiły na koniec do bestii. Jak?
Żeby stać się beneficjentem takiej operacji, wystarczyło wcześniej wygenerować, wyprodukować tysiące podmiotów produkujących z kolei tak zwane toksyczne aktywa. No i produkcja toksycznych aktywów, no czyli długów, długów niespłacalnych na skalę kosmiczną nie była trudna, o czym wie każdy taki no, większy biznesmen, a już na pewno każdy finansista, o ile dysponowało się możliwościami finansowymi i organizacyjnymi, jakimi dysponowała przed rokiem dwa tysiące ósmym Bestia.
Panie Marku, załóżmy, że wyprodukowaliśmy olbrzymią ilość toksycznych aktywów znajdujących się w systemie bankowym Zachodu. Co działo się dalej?
No, w takiej sytuacji potrzebny był i, i to natychmiast wygenerowano wyłącznie wielki, tak zwany wielki kryzys, czyli dokładnie taki, jaki został wygenerowany we wrześniu dwa tysiące ósmego roku, o czym no, na, na pewno warto opowiedzieć.